To jest taka maszynka, gdzie czasami były pytania, dlaczego my tak dziwnie robimy tą klatkę. No to właśnie jest maszynka stworzona do tej klatki, bo u Radka jest taki hammer, na którym to trzeba zasymulować. A ta maszyna, kamera naprawdę robi tą klatę całą tak jak należy, więc tu się nie trzeba gdzieś jakoś tam wchodzić, się schylać i tak dalej. Po prostu siadamy i ćwiczymy. I czuć naprawdę zupełnie inaczej tą klatkę, aniżeli na tej maszynie do tej pory ćwiczyliśmy. W międzyczasie pokażę, o którą maszynę chodziło.
Czekaj, Marcin. Czekaj, czekaj.
Jedziesz, jedziesz, rozrywasz włókna. Ciągnij wolno, statycznie i rozrywaj to, aż do bólu.
Zajebista jest. Dawaj. Ale mega kurwa mega wychodzi.
Nie? Jest chuj. To znaczy mega.
Zajebiście.
Fuh.
Dawaj. Jeszcze coś można wrzucić, nie?
Tak.
Bo my włazimy.
Jak trzymacie, wąsko czy szeroko tutaj?
Ja tak nam się zastanawiałem.
Marcin chwyta wąsko.
No.
Ja teraz zrobiłem jak Marcin,
Ja spróbuję tak.
No.
ale powiem tobie, że robiłem szeroko raz do bólu, to normalnie porozrywało mi tutaj.
No. Zaraz spróbuję
Zrobię
I od tej
szeroko, no.
tak i tak.
wysokości do tej, nie? Na szerokości raczej, na całej szerokości.
No.
Miałem takie zakwasy, jak dotykałem, wiesz.
Ale jest, kurde, jest zupełnie inna. Bo my to wiesz, wchodzimy pod spód, widziałeś, nie?
No, działa.
I próbujemy tutaj wyciskać. A tu, kurwa, ona... Tam jest taki ten ruch, od dołu wychodzi, a tu wchodzi klatka cała. Po prostu rewelacyjnie.
Cała na całej szerokości pracuje.
Ta, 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 ta.
Jak ja wiesz, miałem zakwasy, normalnie czułem tutaj, dotykałem mnie bolało i tu, na całej klacie normalnie, nie?
Ta. Ta. Ta.
Marcin, złap szeroko, zupełnie na bajkę.
Tak? To czekaj, to może nie dokładajmy.
Tak, nie, jest ciężej szeroko, ale jest naprawdę inna bajka.
Zobaczę szeroko. No. Dobra, zobaczymy.
Po całej, po całej szerokości mięśnia czuć napięcie.
No ja mówię, ja, ja ćwiczyłem szeroko, to czułem ją zajebiście, nie?
Wąsko jak robisz, to bardziej się środek wpina.
Teraz robię tak jak Marcin, bo chcę sobie zobaczyć, bo nie ćwiczyłem, nie?
No.
Muszę sobie popróbować.
Ja chyba jeszcze szerzej chwyciłem nawet, wiesz?
Ale już jest w miarę dobrze. Widzisz, tu pracuję
A wą wąsko z kolei mam wrażenie, że te mięśnie bardziej tutaj do środka pracują.
wewnętrzne, tak, do środka, ale nawet jak chwytasz szeroko, to środek też pracuje, wiesz.
Nie, no jasne, no, nie ma innej opcji.
Marcin, żeby koszulkę zdjął, to by było fajnie widać, jak klata pracuje. Może poprosimy Marcina.
Zaraz zdejmę. Żaden problem. Dawaj. Czas na serię.
Siema.
Cześć. A Mateusz.
Teraz dla odmiany wąsko.
Nie zatrzymuj na górze, zetnij i jedziesz w dół od razu. Wolniej jedź w dół.
Ja mocniej czuję na wąskim. Mocniej czuję na wąskim, nie?
Ale bardziej triceps.